Elo, siemandero, Graczyński wjeżdża na rejon. Witam serdecznie w odcinku z Hide and Seeka, gdyż tamten z hostela wam się podobał, lecz była mapka trochę za duża, teraz mamy trochę inne zasady z ekipą jak zwykle. Cześć chłopaki.
Cześć, dzień dobry.
Elo? Mm.
Elo.
Dzień dobry, chciałem powiedzieć.
Pevor się nie przywitał, ale też Pevor jest, jest, jest ciastko.
No powiedziałem elo.
Ja myślę, że dzień dobry nie słyszałem, to nie zakontaktowałem się o tym. Dobra, zasady proste, chowałem się trzydzieści sekund. Ja mam nóż, y, mam Digla, mam Zeusa i oni tylko sto H P. Oni mogą mnie zabić, no ja mogę strzelać. To jest, to jest co innego, nie można wchodzić w skrzynki, także schować się można tutaj gdzieś, wiecie, no trzeba być trochę...
Pecie, w dół celownik, bo będzie ci łeb widać. No.
O, gitara ze skrzynkami są, patrz. Ogólnie muszę tak, muszę odpalić game mode, wy tego nie widzicie, nie wiem jak jest na odcinku ciemno czy nie. Żeby tu gnoi było widać, jak się chowają.
Ej!
Ciastko mówi w grze.
<laughs> Weź go zmutuj w tej grze.
Kogo?
<laughs> Halo.
Ciastka?
No bo go nie ma na tym spiku.
Ciastko mówi w grze zamiast na T S a wejść.
Aha, a ciastka nie ma spiku, dlatego się nie przywitał.
To jest down. Jaki to jest down.
Gdzie oni się
<laughs>
Buddy joined your channel.
Ale Pevor chuj rundę zmienił na taką małą, krótką.
No.
Nie da się chyba.
No przecież była wcześniej pięć minut.
O, o.
No dobra, jest dwa trzydzieści, to spoko mi się wydaje.
Oszuście. Gdzie się pochowały kutasy?
No dwa trzydzieści, no musisz znaleźć.
O Jezu, się wystraszyłem. No i co, znajdę kogoś w tym samym, w tym czasie?
Nie wiem.
No Recia nie znajdziesz?
<laughs>
Kutasy gdzieś biegają?
<laughs> Mister...
Warchlak.
O, jest mister Reciu!
Jest Reciu.
Warchlak to jest natural.
Jest natural przecież. Archlak.
Już Reciu.
Kolejny
No debil, mistrzu, co ty robisz?
Ej.
Nie.
<laughs> Sprzedali się.
Bo kliknąłem myszkę przez przypadek.
No, przez przypadek to ci zaraz wykurwię z digla w łeb jak coś.
<laughs>
Nie masz digla. Utkaj tam kurewkę.
Będę miał.
Się sprzedali pięknie, a normalnie by nie, nie widział tego.
Nie ma.
Tu nic nie ma, dobra. To gdzie te kutabany teraz mogą być?
Obok siebie są dwa downy.
Pytanie, kurwa, gdzie?
Przy autach.
Nie odpowiadaj, kurwa.
No, ale sprzedał.
No co, mistrz mnie sprzedał, to ja was sprzedam teraz.
No i gitara.
Jebać cię, Pevor, sprzedawczyku.
Ja na tym zyskuję.
Przy autach. Tam, gdzie ja byłem.
Nie pamiętam, gdzie ty byłeś.
Mistrzu mnie sprzedał i chuj. Przez siebie też przez przypadek sprzedałem, no co mam ci powiedzieć.
No to... <laughs> To już twój problem, no.
Gdzie oni byli?
No w autach. Jeden był w aucie, drugi w elektryku.
Tam gdzieś? Dobra, to dwóch zostało, dobra. Teraz kto? Teraz następny?
Dobra, ja idę teraz. Ja idę mistrzowi
Tak zasady tego hide
Gdzie ty się... Gdzie...
nakurwić od razu.
and seeka wydają się, mi się wydaje ciekawsze niż, niż te, niż te, co były wcześniej.
Gdzie? W ścianach? No. Pamiętajcie, że może, pamiętajcie, że możemy zabijać peta.
Gdzie wyjście jest stąd?
To ci wszyscy razem im do niego z kosą.
Patrz, patrz. Ja też tu chciałem, nie?
A nie, on ma digla w sumie.
Jazda. Gdzie?
Jak coś, to skaczemy.
Już gonisz? A nie, trzydzieści sekund, dobra. <clears throat> Tak spoko mapka, myślę, że rundka dwa i pół minuty tak na każdego. Odcinek wyjdzie w sumie ile? piętnaście minut to wychodzi? piętnaście minut. Także myślę, że spoko i zasady są znacznie ciekawsze. Już ktoś jest zabijany właśnie. Chyba nikt w sumie.
Connected. Buddy entered your channel.
O, T S A połączyło drugiego.
Brawo.
Ciastko pierwszy.
Zapomniałem, że ten dig jest.
Ja ile zostało u mnie?
Digiel, sam jesteś digiel.
Ciastko i Speed.
Co?
No.
Na.
Na.
Co?
A. A.
O co chodzi, bo ja nie wiem.
Na.
No.
Drugi, trzeci.
To żeście skoczyli z chłopcami,
Kurde!
Już mnie, już mnie pogrywa.
żeście skoczyli.
Ładnie wam wyszło.
Wszyscy w tym samym miejscu. Zabraliśmy coś H P?
Nie.
Tak.
Nie, nie zdążyliśmy podbiec.
No pewnie, że mi zabrali. Kto został? Graczol.
Graczol nie znajdzie. Albo znajdzie.
Teraz go nic.
A ty kurwa! <laughs> Zaraz wszystkich kutą.
Dobra, idę was rozkurwić.
Easy! Łatwiutko.
Ja co zrobiłem? Aha, głos.
Lol.
Dobra, kto teraz?
Mistrzu.
Grzechu.
Ja.
Gdzie on zaczyna? Gdzie on się respi w ogóle?
A w pizdeczce.
No super, super.
Natural, wiesz, że idziesz na pierwszy odstrzał.
No super.
Jak zawsze zresztą.
Cieszysz się?
<laughs> No założę się, że nie.
Założę się, że nie. Nie ma takiej opcji.
A szuka się spoko. Szuka się spoko, to całkiem przyjemna mapka, mi się podoba. Link niekoniecznie w opisie. Jak się nazywa ta mapka, Pevor?
Nie wiem.
Ja pierdolę.
A, sam mówisz.
Pevor, przecież mówię, mamy jakieś mapki o Pevor. Jak chcesz hide and seeka, to będzie. Widzowie lubią hide and seeka, to będzie.
Znalazłem od razu po minucie.
Calm down, calm down.
No bo hide and seeka łatwo jest znaleźć, fajnie się nagrywa w miarę. A nie wiem, jak wam pasuje, to dajcie znać w komentarzu, czy tak, czy nie. Czekajcie, sprawdzimy, kto ogląda odcineczki całe.
Hmm.
Dobra, to Michał, to napiszę ci komentarz.
Dobra, mistrzu nie zabił nikogo już.
Oj, jeszcze, a nie już. No to Polska B, dżem dobry dla mistrza.
No Warchlak, wydupiaj stąd.
A już się.
<laughs> To nie ja!
To nie ja, no.
Tak, tak.
Odejdź stąd.
O kurde, nice.
Sprzedać cię? Mogę cię sprzedać.
No to sprzedaj mnie, to razem padniemy, no problemu, seniorita.
Dobra, dobra.
Ach, ta
Sprzedasz go.
Nie, gdzie?
współpraca, kooperacja.
O dobra, mistrzu, jebać cię.
<laughs> Walczę.
Czy ja na razie najgorszy wynik chyba będę miał.
Ciastko, czemu nie znożowałeś?
Znalazł mnie.
Pleć.
Warchlak, Pevor i Pan.
Dobra. Z krewkami.
Idę cię sprzedać. Mistrz, on tu jest.
Nie sprzedasz go.
Jak tu przyjdzie, wjeżdż-, wjeżdżamy w niego.
Masz jaj.
Jest tutaj, widzę.
On tu jest, tu.
<laughs>
Tu jest, tu jest. No, tu jest. Tam, gdzie zginąłem właśnie.
Kurwa, nie gadaj, żebym miał najgorszy wynik. Ile? Dwóch zostawiłem, nie? Speeda i...
No.
Ty jesteś Rakus, nie?
Warchlak.
<laughs> Naprawdę.
Trzeba było to nie przychodzić, kurde.
A braliście mu coś H P, czy nie?
No.
Nie.
Kurde.
Graczol jest tam.
Tam, tam, o, ta?
No, dokładnie.
Ale kuta spać.
Dobrze, dobra, to wiem.
Się pójdzie.
No i znajdzie go w życiu.
O, idzie, idzie, cicho, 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 cicho.
<laughs> No tu był, tu był, no mistrzu.
Chyba czas.
<laughs> Kto tam siedział?
Mistrzu.
Ja.
Ciastko.
<laughs>
Dobra, chuj. A gdzie był pet?
No tu.
No, ale, ale no.
Dobra, kto teraz?
Mogę ja iść.
Warchlak, warchlak idzie, dobra.
Parchlak idzie.
Warchlak.
Niech wśród idzie, no.
Reciu, Reciu numer dwa.
Dobra, ja nikogo nie znajdę teraz, serio.
Podejrzewam, że tak będzie.
Super, tak. Super mnie to interesuje również.
No które tam łódkę?
Gdzie on się respi, no?
Gdzieś tam.
Co to było?
Mało tu jest miejsca.
Co to było?
Ciekawe, czy kogoś zabijemy. No Recia na bank.
No nie.
Czad natural.
Ja nikogo na pewno nie znajdę.
Dawaj ciasto.
O, otworzyło się. Biegnie. Kto tam drzwi otworzył już?
Ej, wieśniak, chodź tu.
<laughs>
Za tobą, za tobą! Nie, po... Pan strzelił do mnie!
<laughs>
Biegnie!
Nie.
Klik na kampa, Batoni.
Gdzie jest Murzyn?
Wieśniak!
<laughs> Murzyn sobie biegał po mapie.
Fory mój badaj.
Wieśniak, dawaj!
<laughs>
Patrz! Zabił go!
Jak go styrał.
Dobra, wejdę, wejdę. Nie,
Ale kurwa ojebany.
Yeah, easy.
nie tak jak miało wyjść, ale inaczej było troszkę.
Ciastko najgorszy wynik.
Co teraz?
Eee, Reciu, Reciu.
Ja, ja idę, ja.
Jaka ale jebane.
Mistrzu szukał już, nie?
Tak. A ja teraz ja mam digla, to co?
No to <laughs> może go zabić.
Nie, nie możesz.
Czy ciastko najgorszy performance?
Nie. Restart, restart.
Co restart?
No nie możesz mieć digla.
Bo co? Bo jestem lepszy od was? Kto Reciu jest? Dobra. Mister Reciu.
Ja od razu wbiegam tam na respa do niego. Z nożem.
Nie wie, gdzie się respi, także wiesz, możesz mu wbić kosę w plecy.
Wiem.
No to jest w szoku pewnie ciężkim.
Wiem.
Ale natural plan mieliśmy dobry, nie?
Tak, niby zadziałał, ale w drugą
A ja biegnę
Ale kurwa, na chuj
stronę.
jak...
tam wychodziłeś, daj się zabić. Byśmy go- tak to mistrzu łyknął, a nie my.
A, a ja biegnę ten, biegnę jak słoń, ciastko, nawet ciastko bez słuchawek gra.
Kurwa, no sprawdził, kuta, słyszałeś na bank.
Słyszałem.
Jest kapitan Warchlak, proszę państwa.
<laughs> No przestań.
No co, przecież taki masz nick.
Zawstydzasz.
I zdjęcie profilowe swoje z Facebooka.
Nie zawstydzasz.
<coughs> Ten biega za nim i... A dobra, nieważne.
Zadaliście mu coś?
Nie.
Tylko mnie nigdy nie znajdzie.
Bank we mnie wlecą w pięciu.
Uważaj!
sto procent.
To potrafię.
Na tą! Uważaj! Lecą na ciebie!
Kurde, za to obity jest za czterdzieści.
O! <laughs> Ale blisko, ale jakby był czterdzieści sześć, to by był na szota z prawej.
Jest nasza ta sprawa, sześćdziesiąt pięć zadajesz.
Nie, pięćdziesiąt pięć. A w sumie może nie wiem, widzowie mogą poprawić.
sześćdziesiąt pięć. Jak nie masz kevlara, to na dwa hity spływasz.
A w sumie.
<laughs>
Kur...
A, czyli jeszcze gorszy performance natural, aniżeli ciastko.
A.
No, no,
Ja, nice.
Siadło.
no. Dobra, teraz.
Opizik jeszcze.
No to ja idę no. Jelo.
Już przechodzę.
Jelo.
Wieża zostało.
Natural czat czy ten?
Jak to się kupuje? Czemu nie go kupić?
No, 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 dawaj.
Ty.
To masz podnieść sobie ze ściany na E.
A. O kurde. No to nieźle. Dawać, otwierać bramę.
Dawaj mi.
Wypierdalaj stąd.
Open the door.
Morda wyskoczył.
Pa. Plamę krwi zrobili.
Wyszedł.
Czy ja to pisałem na ogólnym?
Nie. No.
No.
<laughs>
Kto tu biegał koło mnie?
Niższy pewnie Rakus.
Nie, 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 to nie, to, to nie był Speed, ani to nie był mistrzu.
Pewór.
Nie, mistrzu, znaczy to nie był Speed. Kurwa, to co ty robisz, kurwa? Weź się uspokój się.
No co, no tak sobie biegam, nie?
Tak sobie biegam, po prostu.
No dawaj speedhack taraczany.
Karaczanie.
Chodź tu.
No nie, znalazł mnie. Kurde! Znalazł mnie.
To jest pełne skupienie.
Serio, wy tu siedzicie w tyle osób?
Jest obity! No wysta wystarczyło raz z prawej walnąć, ale ciastko nie.
Boże.
No ale ja nawet go z lewego nie uderzyłem.
sześćdziesiąt H P ma.
Gdzie wy siedzicie? Aha, tutaj.
<laughs> Dobre, nie? No kur...
Tak was nie słyszał. On w szoku. Biega w hangarze.
dwadzieścia sekund ma, dwadzieścia sekund ma kretyn.
Wybiegajcie na niego, ma sześćdziesiąt.
Bo daleko jest?
No w hangarze tym, tam gdzie ja się chowałem.
Oj.
Tak was nie słyszał.
Dobra. Kurwa, kasztan.
No to elo.
No i pięknie. Najlepszy performance?
Ale przynajmniej nie padnę.
Pevor, tak? Wszystkich i kto jeszcze wszystkich zabił? Mistrzu? Nie.
Ty zostajesz mi.
Nie.
Co?
Ty zostajesz mi tylko. Po czasie cię zabiłem, to też się liczy w sumie.
Aha. To kto najlepiej zabił? Pevor i kto?
Tylko on...
I tylko ja.
Chyba tylko pewnie.
Tylko ja, a mi, mi mistrzu jeszcze, co zabił Naturala. Czy tam...
Ja też zabiłem.
To zabije się, nie znasz.
No właśnie, nie zabiłeś nic się. Dobra, jeszcze raz sobie wskoczę, bo mi się podoba strasznie tutaj ta mapka.
No jak to?
Okej.
Jest mega spoko. Na, nazwę Pevor daj. Tylko zminimalizuj link, a nie, ty nie.
Nie wiem.
Kurwa, w sumie nie ma.
Dobra, mogę.
Nie, nie, nie.
Nie wiem, nie pamiętam.
Tu się wchodzi? O, tu się wchodzi. <laughs> No i co mi zwierzęta?
To jakieś, jakieś drzwi na respie.
Dobra, ej, tu, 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 tu.
Czekaj.
Nie, nie, nie.
To jeden tam, respie się. Murzyn to jest, nie? Tak, murzyn, pewnie.
Kurde, drzwi nie zamknę.
Tak, tak, wiem, wiem.
Cicho.
Ty kurwo! Jaka ciota jebana, mi się to jest zamknięte. Jeszcze raz, nie ma. Gdzie ty byłeś?
Nie, koniec, koniec to jest...
Ale wejsik, ale wejsik.
Przy tych byłeś, przy, przy bramie, tak?
Nie, za skrzynką.
Ale ja to sprawdzałem, nie, nie?
Nie, nie.
Co za kutor. Także mapa spoko widzę, to nie ma, że hide and seek taki bez sensu jest, tylko ten już jakiś ma taki sens. Fajny, ja jeszcze jeden odcinek będzie z tej mapki. Jeśli tak, no to oczywiście dajcie coś w komentarzu.
Gdzie jest ty jesteś, Grzegorz? A, tu.
O. Re,
Jaki
To jazda.
re, reci.
kutas, a się wystraszyłem.
E, Leci, wróć tu.
Tak, wracam.
Oj, wrecie.
O nie! <laughs>
No kasztanie!
Kurde! Dwa razy z lewego, dwa razy z lewego dostał.
Jesteś reciem. Re... Natural, jesteś pierdolonym retardem. Zero! Pierdolone zero!
Super, gratuluję.
Naprawy, naprawy jest, naprawy.
Reportujcie to.
Go.
Możecie zreportować naturala? Proszę.
Cicho, cicho!
Bardzo bym prosił.
Cicho, cicho!
Kurwa no! Ale sześćdziesiąt dostał. No dobra, to by było na tyle. Nie bądź burek, zostaw łapkę w górę, nie bądź chuj, subskrybuj. Na Facebooku zapraszam do zlajkowania fanpage, czyli stronę na Facebooku, która jest również w opisie. Tam też Instagramik i Snapchat, jeśli bardziej zainteresowani, no to... Ale więcej na Facebooku siedzę. Dobra, pozdrawiam was serdecznie, cześć chłopaki.
Cześć.
Halo?
Cześć.
Halo?
Halo?
Linki do tych brzydali macie w opisie, także sprawdzaj topy. A, chciałeś dokończyć już brzydko. O ty chuju, o ty nieładny.